Mhm. Witam na konferencji prasowej po meczu OPTeam Energia Polska, w którym dziś na Podpromiu podejmowała drużynę Sopotu Bears Uniwersytet Gdański Trefl Sopot. Z nami jest pan trener oraz zawodnik drużyny gości. Mister Coach, could we, could you please share opinion about today's match?
Yeah. Um, first, uh, congratulations to um, Rzeszów. And uh, I thought that it was overall a very, um, until the end, a very hard-fought game, that we did a decent job, even though I did not feel that we played, um, um, I can take it too, that we can, that we, uh, that we played um, our game enough, and then in the end that we kind of um, allowed, um, allowed Resovia to um, play their game and play their st- style. And in the end, it showed, right? It showed there was a sensitive point where they just blew the game open, and um, um, yeah, I think it's a lot of small mistakes that we made, and in the end, um, I think it's sometimes uh, I underestimate, or the people underestimate how young we actually are, and um, that that showed, I think, in certain aspects today, really showed today. And then at one sensitive point where we did not get the rebound, um, Koperski went and got a layup, and that completely uh, switched the momentum of the game. And um, we couldn't really fight ourselves back into it. And um, I thought it was unfortunate 'cause I, up until that point, I thought we still had a chance, even though we played um, their game. Um, and yeah, to me, uh, this hurts, especially when you then also looked, we only made fourteen from twenty-one, from twenty-eight free throws, which also does not give you a chance to, to win a game.
Okay.
Yeah, thank you.
Thank you, Mister Rico. Aleksander Miauch, twoja kolej.
Na wstępie chciałbym pogratulować trenerowi Bychawskiemu i całemu zespo- zespołowi z Rzeszowa. E, zasłużyli na to zwycięstwo. Tak jak już trener wcześniej powiedział, mieliśmy problem z rzutami osobistymi. czternaście na dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt procent skuteczności. Nie jest to dobry wynik. E, mieliśmy też problem z powrotem do obrony, co właśnie przekładało się na to, że mieli dużo e, e, dwutaktów sam na sam i zdobywali łatwe punkty. E, Też uważam, że mogliśmy wrócić do tego meczu, pomimo tego, że nie graliśmy tego, co powinniśmy, ale też y, no, skuteczność za trzy, trzy na dwadzieścia też nie jest y, jakaś najlepsza.
Bardzo dziękuję.
To ode mnie wszystko.
If we have any questions for our coach and player, yeah? To tu proszę.
O te rzuty wolne bym zapytał, bo już chyba któryś...
Przepraszam jeszcze, bym prosiła o mikrofon. Dziękuję bardzo.
O te rzuty wolne, bo to już któryś mecz to macie problem. To się wydaje najprostszy element, prawda? A no, szwankuje naj... coraz, bardziej, coraz gorzej.
E, No nie wiem, co, co mam powiedzieć na ten temat. No, mamy po prostu problem ze skutecznością rzutów, rzutów osobistych. Nic więcej nie mam do dodania.
Dobrze, dziękuję bardzo. Czy mam jeszcze jakieś pytania do zawodnika lub do pana trenera? To wszystko. Dobrze. Dziękuję bardzo. Thank you so much. Witam na drugiej części konferencji prasowej. Z nami jest teraz trener naszej drużyny, pan Wojciech Bychawski oraz Maciej Koperski. W pierwszej kolejności poprosimy pana trenera o zabranie głosu.
Dobry wieczór. Po raz kolejny powiem, że okropnie się cieszę. Gratuluję moim zawodnikom mm, zwycięstwa w tym meczu. Dziękuję przeciwnikom za, za grę. Dobrze było się spotkać z moimi byłymi kadrowiczami, Mateuszem Samcem, Tymkiem Sternickim, zawodnikami, z którymi miałem przyjemność być na Mistrzostwach Świata. Jak to ktoś kiedyś wspomniał, zabrałem grupę chłopców na mundial, ale to był bardzo, bardzo, bardzo przyjemny mundial. Wiedzieliśmy, że to nie będzie łatwy mecz. Przede wszystkim dywagacje, w jakim składzie przyjedzie Trefl, chociaż chcieliśmy się od tego odciąć, ale świadomość zawsze jest taka, jeśli drużyna z Sopotu ma możliwość, o czym już wspominałem, co jest rzeczą normalną, korzystać z graczy z pierwszej drużyny. Nie byliśmy do końca pewni, w jakim składzie przyjedzie drużyna, kto będzie grał. W momencie, kiedy tak naprawdę nie było żadnych wzmocnień z pierwszej drużyny, to też był taki psychologiczny cios trochę dla nas, bo łatwo wtedy rozluźnienie. Wydaje mi się, że nie było na pewno rozluźnienia. Natomiast drużyna Trefla po prostu grała dobre zawody. E, okropnie e, podoba mi się e, gra e, braci Jęch. Naprawdę perspektywiczni, fajni chłopcy. Jak jeszcze na, na, biorą trochę ciała, to naprawdę będzie to fajnie wyglądało. E, bardzo fajna gra e, Kacpra Ponitki, naprawdę odważna, zdecydowana. E, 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 więc tutaj Szymona Kiezika. Natomiast trzeba szanować również to, że ten zespół ma takich graczy jak przede wszystkim Igor Wadowski, jak, jak Beniamin, czy, czy też, słuchajcie, Wojtek Czerlonko. To są gracze, którzy tak naprawdę jeszcze niedawno byli w lidze wyżej i w mojej opinii powinni tam być, więc nie dziwi nas, mnie to, że ciężko się grało w tym meczu. Natomiast cieszę się, że w drugiej części złapaliśmy dobry rytm i zagraliśmy dobrze w koszykówkę. Nieprzypadkowo, puentując, zabrałem dziś na konferencję Maćka Koperskiego po raz kolejny. A chciałbym powiedzieć, że Najważniejsze w życiu jest to, żebyśmy robili wszystko, co w naszej mocy, żeby się wzajemnie szanować. Kolejny świetny mecz Maćka. To jest gracz, który jak każdy człowiek, ale przede wszystkim dobry gracz zasługuje na szacunek, bo oddaje całe swoje serce tej drużynie i to widać było szczególnie w ostatnich meczach i, i bardzo Ci, Maciek, za to dziękuję, a wszystkich naszych fanów bardzo proszę o to, żeby również pamiętali, że nie zawsze się udaje, nie zawsze jest dobrze, ale nigdy nie brakuje serca i zaangażowania. Dziękuję za doping, za wspaniały doping, za liczne przybycie na ale i zapraszam, przybywajcie, następny mecz gramy w Krośnie, do Krośna nie jest daleko, myślę, że można <laughs> zrobić sobie niedzielę na troszkę dalszym Podkarpaciu w prawdziwych Bieszczadach i przyjechać z nami do i kibicować nam na meczu w Krośnie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, Maciek.
Dobry wieczór. Myślę, że trener tak naprawdę wszystko tutaj powiedział. Na pewno spodziewaliśmy się ciężkiego meczu. To nie było tak, że spojrzeliśmy, że przyjeżdża młoda, młoda drużyna z Sopotu i, i to będzie spacerek. Nie? Wiedzieliśmy, że to będzie bardzo ciężki mecz, tak samo jak ciężkie mecze są z drużyną ze Śląska. To jest naprawdę utalentowana młodzież, która, która nie boi się grać w koszykówkę, nie wahają się. Oczywiście brakuje im trochę doświadczenia, nie liczę oczywiście bardziej doświadczonych zawodników jak Igor Wadowski czy Wojtek Czerlonko, ale tak jak powiedziałem, spodziewaliśmy się tego i, i na pewno cały czas wiedzieliśmy, że musimy napierać drużynę z Sopotu, że w którymś momencie muszą pęknąć, pęknąć. Tak się stało w trzeciej kwarcie. W czwartej już tylko kontynuowaliśmy to, co wcześniej sobie wypracowaliśmy. Dlatego na pewno duże gratulacje dla naszej drużyny za te wszystkie trzy mecze, które wygraliśmy, bo żaden z nich nie był prosty i myślę, że w końcu zaczyna to dobrze wyglądać. Oczywiście jest bardzo dużo pracy przed nami, bo doszło dwóch nowych zawodników, jest bardzo dużo elementów, które możemy poprawić, możemy być na pewno bardziej płynni w ataku i moim zdaniem, moim zdaniem to przyjdzie, po prostu potrzebujemy czasu, tak jak potrzebowaliśmy tego czasu w grudniu i teraz dopiero zaczynają, zaczynamy zbierać owoce tej pracy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę, jeżeli mam jakieś pytania do trenera lub Maćka, to bym prosiła o zabranie głosu.
Ja może do trenera w super nowości. Panie trenerze, w pierwszej połowie Maciek dziewięć minut zagrał, tylko trzy rzuty oddał, to takie było celowe, trzymać takiego, nie wiem, jokera na ławce, żeby się otworzył w drugiej połowie?
<clears throat> Wie pan, ja też już będę uciekał od tego, bo nie chciałbym, żebyśmy się skupiali nadmiernie na jednej osobie. Nie zależało tylko na tym, bo wiemy wszyscy, ile, ile tutaj złego wylało się na Maćka i o ile gdzieś tam jesteśmy w stanie ocenić jego grę, że być może była daleko od oczekiwań, to jeszcze raz powtarzam, Szacunek dla człowieka, dla zawodnika jest konieczny w każdej sytuacji. Wie pan, wydaje mi się, że ten manewr z tym, że Maciek wychodzi z ławki, uspokoił przede wszystkim jego głowę, uspokoił jego takie demony koszykarskie, zaczął spokojnie grać, zaczął wreszcie realizować i robić to, co robi, bo wie pan, ja wiem, że to zawsze będzie nepotyczne, bo to jest w dużej mierze, nie chcę używać słowa mój wychowanek, bo, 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 bo wcześniej e, e, też e, ktoś z nim pracował, ale tak naprawdę od wczesnych młodych lat pracował ze mną, ale wie pan, to poza tym, że go bardzo lubię, to nie ma dużego znaczenia, to jest znakomity koszykarz i, i, i tyle. Już w poprzednich meczach dwóch brał na siebie bardzo ważne rzeczy, ta pewność siebie rosła i dzisiaj tymi rzutami pokazał, że, że ta pewność siebie przyszła i tak, tak naprawdę tego brakuje, bo chyba nikt nie, nie chce uwierzyć w to, że nagle człowiek przestał umieć grać w koszykówkę. To jest taktyka, trochę się układa. <clears throat> Lepiej na dzień dzisiejszy widzę, gra mu się z tej ławki, lepiej mu się gra trochę na piłce, gdzie całe życie od tego uciekał. Myślę, to doskonale jego warsztat, dzięki temu jest lepszym graczem. Ale puentując, koniec końców, najważniejsze jest to, że daje zespołowi to, co trzeba i że wygrywamy, kurczę. A tutaj kto z ławki, kto mniej, kto więcej. To naprawdę jesteśmy w takiej sytuacji, mm, że ważne jest to, żebyśmy wygrywali mecze, a nie to, żebyśmy się indywidualnie... O to, o co miałem pretensje, może zwróciliście uwagę w pierwszej połowie, bo pierwsza połowa była mocno indywidualna. To każdy chciał na swoją szalę przechylić zwycięstwo. Nie mówię, że jakoś, nie wiem, tylko dla siebie, ale każdy chciał. Druga połowa to już gra zespołowa i też łatwiej się grało takim strzelcom jak, jak Miszuła czy jak Maciek, bo, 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 bo nie ma co ukrywać, że przy zespołowej grze jest łatwiej.
Dziękuję.
Trzecie zwycięstwo z rzędu, prawda? I przy porażce dzisiaj Śląska drugiego wydobyliście się z tej strefy. Tam wiadomo, że te punkty, te różnice nie są zbyt wielkie, ale chyba też więcej uśmiechu i takiego troszkę spokoju się chyba pojawia.
Wie pan, <clears throat> ja nawet nie patrzę na tabelę. Może pan się śmiać ze mnie, ale daję panu słowo, że przez ostatnie trzy tygodnie nie patrzyłem na tabelę, bo e, i po meczu w Warszawie e, taka informacja, spotkałem się z moimi przyjaciółmi, z Grzesiem Kuligiem, z Andrzejem Kierlewiczem na chwilę w Warszawie i e, ja, ja mówię, kurczę, Radom wygrał mecz, z, ja mówię, a Pinkole bez sensu, bo coś, a Andrzej Kierlewicz, mój przyjaciel, mówi mi, mądrze, słuchaj, ale ty nie patrz, kto wygrał, bo ta liga jest tak płaska i tak spolaryzowana, to nie ma znaczenia, kto wygrał, ty wygrywaj, jak przyjdzie na to czas, to spojrzysz na tabelę. Na razie jest tak głęboko i tak daleko, że nie ma co kalkulować, liczyć. Te wyniki są tak nieprawdopodobne, że to naprawdę w tym momencie nie ma dużego znaczenia. <clears throat> Widzi pan, równe siedem dni temu, równe siedem dni temu byliśmy absolutnie w piekle na dnie tabeli. Minęło siedem dni i jesteśmy w zupełnie innym miejscu, tak? Choć dalekim od tego, jakie byśmy chcieli. Najważniejsze, co te zwycięstwa nam dają, to pewność siebie, wiarę i możliwość spokojnej pracy. Bo te zwycięstwa pokazują, że to, co robimy, jest w jakimś sensie skuteczne i daje efekt. A jak daje efekt, to znaczy idziemy w dobrą stronę. Możemy pracować, a nie szukać kombinacji. Ja nienawidzę kombinacji, nienawidzę komplikowania koszykówki. Koszykówka jest przyjemną, prostą grą. I taką chcę wdrażać moim zawodnikom. Tak myślę.
Polskie Radio Rzeszów, Bartłomiej Wicz, panie trenerze, czyli wydaje się, że te ostatnie trzy mecze, już abstrahując oczywiście od rezultatów zwycięskich, choć one są najważniejsze, ale od tego progresu w górę zespołu, jeśli chodzi o pozostawienie za sobą tych wszystkich kłopotów zdrowotnych i nie tylko, daje duże nadzieje podkarpackim kibicom koszykówki, że te derby za tydzień w niedzielę w Krośnie będą stały na bardzo dobrym, wysokim poziomie i sytuacja wynikowa, kto wie, jaka będzie. Pamiętamy, że pierwsza runda Resovia tutaj wygrała na Podpromiu po dogrywce.
No widzi pan, no było siedem minut przyjemniej, już, <laughs> już, już, musi być, już musi być pytanie typu boks. Zgadzam się z panem, zgadzam się z panem. Ja powtarzam moim zawodnikom, że te zwycięstwa po kolei wcześniej, które są, to one mają smak jak to, co po nich następuje, nam daje. To, to, to jest absolutna słuszność to, co pan powiedział. Zasadniczo w pytaniu pan zawarł sedno odpowiedzi. Nie jest problemem przegrać mecz. Problemem jest, są takie sytuacje jak z, ze Śląskiem Wrocław, jak z W K K-ami Mozdrowia, jak z Łańcutem. I możemy sobie gadać, nie było zawodników tego, tamtego, siamtego. Nie było, ale wyglądało to brzydko, źle. To dołuje, nie tylko porażka, ale, ale też to, jak to wygląda. <clears throat> Te mecze dają nam wiarę w pracę i wie pan, nie idziemy na skazanie do Krosna. Będziemy grali z liderem, będziemy grali z drużyną, która świetnie gra w koszykówkę, która będzie chciała na pewno, kolokwialnie mówiąc, pomścić tą porażkę tutaj. Ma też znakomitych kibiców, świetnych graczy, trenera. Natomiast czy po tych meczach i po tym czasie pracy, który mamy, mamy tam jechać, yy, przegrać? Nie sądzę. Myśli pan, że Krosno podejdzie do nas yy, z brakiem szacunku? Też nie sądzę. Może być dobry mecz, dlatego też zaprosiłem kibiców, bo myślę, że Podkarpacie, słuchajcie, to jest niesamowite. Łańcut pełna hala, Rzeszów pełna hala, słuchajcie, Krosno zapełnia halę. Był Przemyśl, też była pełna hala. No tutaj trzeba grać w basket, trzeba to robić koszykówkę. No to po prostu serce boli, że tu nie ma ekstraklasy w tym momencie, bo, bo, bo my zapełniamy pierwszoligowe hale, kurczę. Więc i fajnie też ludzie przyjeżdżają, jeżdżą, bo jest blisko, ale też jeżdżą za tą koszykówką. Bardzo ciężki mecz, bardzo trudny mecz. Mamy troszkę czasu na odpoczynek, dzień, dwa. Nie cały drugi dzień, przepraszam, a potem praca, praca, praca. No, ja bym chciał jechać, tak jak pan super to ujął, ja bym chciał jechać do Krosna, zagrać bardzo dobre zawody i powalczyć od początku do końca, a wynik będzie rzeczą otwartą do końca, mam nadzieję. I, i mam nadzieję, że wygramy. No, liczę na to, aczkolwiek z dużą pokorą.
Dziękuję bardzo. Czyli to wszystko.
Dziękuję uprzejmie.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo panu.